Owen Hart has tragically died from that accident here tonight. This is not a wrestling angle. This is real life.
Wiem, że jest to dosyć kontrowersyjny temat, lecz zauważyłem, że na polskim YouTubie nie był ten temat głębiej poruszany, więc postanowiłem spróbować podjąć się przedstawienia wam historii o śmierci Owena Harta. Witam was, ja jestem dziś z kanału Major Wrestling Polska i zapraszam do oglądania. 23 maja 1999, data, kiedy to okazję miało odbyć się pay-per-view pod nazwą Over the Edge. To właśnie miejsce, na którym doszło do sytuacji, która wstrząsnęła całym światem wrestlingu. W trybunach w tamtym momencie znalazło się 16 tysięcy osób i to one jako jedyne spośród ludzi niepożądanych mieli okazję zobaczyć tą tragedię na własne oczy. Co wydarzyło się później, dowiecie się w dalszej części. Owen Hart miał walczyć z The Godfatherem o pas WWF Intercontinental. Owen w tym samym czasie odgrywał postać The Blue Blazera, gdzie miał okazję spektakularnie wchodzić do ringu. Niestety, jak już wspomniałem, na gali Over the Edge jednak nie doszło do samego pojedynku. Nagranie z jego śmierci zostało zarchiwizowane i może zostać zobaczone przez najwyższych ludzi w WWE, ale nigdy nie zostało opublikowane, więc możemy być pewni, że nagranie dalej jest, ale nigdy nie zostanie ono pokazane. Powodów może być wiele, nagranie może być zbyt drastyczne lub sama rodzina nie chciała, aby zostało one uwiecznione, ale również jest ono owiane wieloma tajemnicami. Jedną z teorii, która według mnie jest dosyć absurdalna, to to, że sam Stone Cold miałby maczać w palce w śmierci Owena, za to jak ten źle wykonując akcję podczas ich walki sparaliżował Steve'a. Możecie zastanawiać się, dlaczego ludzie, którzy oglądali przed telewizorami galę, nie mają zapisanych nagrań ze samej sytuacji. A więc w trakcie upadku Owena w telewizji był pokazywany wywiad na zapleczu, co sprawiło, że odbiorcy nie wiedzieli nic o upadku w czasie ratowania Owena. Później informacja została przekazana, aby ludzie mieli pełną świadomość, dlaczego do walki nie doszło. Uprząż, na której Owen miał zjechać do ringu, okazała się ruszyć zbyt dużym tempem i Owen rozpiął się, będąc w trakcie zjazdu. The Blue Blazer bezwładnie spadł na liny, uderzając klatką piersiową i głową, a następnie wykrwawił się w drodze do szpitala. Jim Ross, siedząc obok Jerry'ego Lawlera, przekazał kibicom przed telewizorami, iż Owen Hart tragicznie zmarł, lecz sami fani na arenie nie wiedzieli nic o dalszej sytuacji Owena. Martha Hart, która była żoną Owena, powiedziała, że sam zawodnik był pewien tego, że jest bezpieczny i otoczony ludźmi, którzy wiedzą, co mają robić, lecz przed samym pojedynkiem miał on wiele wątpliwości. Jednak wcześniej mieliśmy okazję już zobaczyć podobne wejścia na przykład Shawna Michaelsa na WrestleMania 12. A więc czemu akurat teraz napotkała nas taka tragedia? A więc ludzie, którzy zostali zwerbowani do wykonania wejścia Owena Harta, byli kompletnie nieumiejętni i nie wiedzieli, jak mają zapewnić bezpieczeństwo Owenowi.
Oczywiste jest to, że rodzina rozpaczała po Owenie. Mimo tego, że WWF zorganizowało specjalne wydarzenie po śmierci Harta, to i tak Marta Hart wymagała od Vince'a pieniędzy w ramach rekompensaty po tym, jak jej mąż zginął. Ostatecznie rok po tragedii doczekała się ona zakończenia sprawy i dostała 18 milionów dolarów. Lecz wydaje mi się, że to i tak nie odda tego, co dałby sam Owen swoją osobą. Mam nadzieję, że w dosyć ogólnym stopniu udało mi się przedstawić temat śmierci The Blue Blazera. Nie jest to żadne publikowanie nagrań z jego śmierci lub jakikolwiek atak w WWE. Tym filmem miałem na celu ukazać osobom, które mogłyby być zainteresowane tematem wiedzę, którą pozyskałem z wielu stron. W opisie dam wam wszystkie artykuły i filmy, z jakich czerpałem zasób wiadomości. Teraz już dziękuję wam, że zostaliście do końca i widzimy się już wkrótce.